Cześć, jak widzicie, dorwałam oryginalne prażone ciasto Kadayifi, półkilogramowe, a dlatego dokupiłam ciasto francuskie. Rozbij jedno jajko, ciasto francuskie rozłóż na małą blaszkę, podwiń boczki, nakłuj ładnie widelcem. Teraz jajko rozbite do smarowania. Można posypać cukrem, ale bardzo niewielką ilość. Do piekarnika. Kupiłam też masło orzechowe, 100%, nie pistacjowe. Użyję około 2 szklanek. Dlaczego nie pistacjowe? Kupiłam wzmacniacz koloru, niby pistacja będzie wyglądać, a do ciasta jest o wiele lepsze to, dlatego że używane do czekolad krem pistacjowy zawiera tylko 20% pistacji. Barwnik dobrze rozpuszcza się w jogurcie lub śmietanie i żeby się równo rozprowadzał, dodajemy te dwie łyżki. Powstanie nam naprawdę gęsty farsz. To nie ma być lejące się, tylko porządnie gęsty farsz. Teraz mieszamy stopniowo, dodając ciasto Kadayifi, już uprażone, więc nie podpiekam go. Gotowe. Na wystudzone ciasto nakładamy, to będzie około 2-3 cm grubość warstwa tego farszu. Następnie opcjonalnie albo polewamy czekoladą, albo robicie to co ja. 150 g mascarpone do miski, duża łyżka masła orzechowego, które zostało w słoiczku, trochę kremówki, no i oczywiście trochę cukru pudru, bo to masło nie ma w ogóle cukru. To masło orzechowe, to jest bezcukrowe. I ubijamy gęsty krem, nakładamy warstwę. I właściwie ciasto jest już gotowe do jedzenia. Można go podawać od razu, ale posypię jeszcze, bo fajnie chrupie tym ciastem z wierzchu. Trzyma się go w lodówce, ale można jeść od razu, tak jak mówiłam. Jest pyszne, ma długi posmak orzechowy. Nie poznasz, że to nie są pistacje, a jeżeli poznasz, nieistotne, jest lepsze. Ja uważam, że lepsze.
Dlatego małe kawałeczki, bo jest sycące, słodkie, ciężkie, naprawdę bardzo dobre. Ponieważ ja kupiłam pół kilograma, to chowam to, co zostało, w szczelnie zamkniętym worku, pamiętajcie.